Audio Jungle. Audio Jungle.
Sara James. Y, Sara, przede wszystkim chciałam ci naprawdę podziękować za ten koncert.
A, dziękuję.
A wiesz dlaczego? Domyślasz się dlaczego?
O Jezu, nie wiem.
Słuchaj, przybliżyłaś te piosenki, które ja pamiętam z, z lat, jak byłam w twoim wieku mniej więcej. I naprawdę w twoim wykonaniu one są, jak gdyby dodałaś im takiego swojego, swojego ja.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Wielki, wielki zaszczyt, jak zawsze uwielbiam tutaj wracać i, i zawsze jest super energia i bardzo miło. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie dzisiaj. Mm, super, no, no starałam się zrobić te piosenki tak pod, pod gdzieś tam moje, moje jakby, jak ja to czuję, prawda? I to tak chyba wyszło.
Dodałaś siebie do tych piosenek starszych, Eltona Johna na przykład.
Mhm, tak, to prawda. No my staraliśmy się razem z teamem w Stanach też, bo tam śpiewałam te piosenki w America's Got Talent. Staraliśmy się gdzieś tam, prawda, utrzymać tą równowagę pomiędzy tym, że te piosenki są starsze, ale i są jakby no, no znane na maksa i to artyści mega, mega jakby top, prawda? To staraliśmy się, żeby zachować ten, ten taki mój, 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 mój vibe, mój świat i, i też oczywiście, żeby nie, nie gdzieś tam nie, ta piosenka nie uciekła, ta, ta jakby to piękno tej piosenki. I tak wyszło chyba. <laughs>
Śpiewasz od dziecka, ale ta kariera przyspieszyła w sumie dwa lata, tak, tak do przodu, tak?
Tak, no to jest, powiem szczerze, to jest niesamowite. No ja śpiewam od szóstego roku życia i nigdy w życiu nie pomyślałabym, że mogę być tu, gdzie jestem teraz. Yy, bardzo dziękuję, bo to nie tylko moja praca, ale również masy, yy, bardzo dużej ilości osób. Yy, I oczywiście też mojej rodziny i teamu całego, więc yy, tak. <laughs>
Voice Kids, Eurowizja. Który, który z tych takich programów tak...
Najbardziej.
Tak.
<laughs> Powiem szczerze, no jakby każdy program był bardzo dla mnie ważny, nie ukrywam, bo jakby to były nowe przeżycia, nowe, nowe, yy, prawda, gubię słowa dzisiaj, nowe yy, doznania dokładnie.
Doznania.
Yy, tak, i, i więc ciężko mi, ciężko mi powiedzieć, ale na pewno no ten jakby no nie, nie mogę ukrywać, że najbardziej, który popchnął to wszystko do przodu i, i, i tak jakby no nagle stało się tak szybko, to było America's Got Talent, wiadomo. No to po prostu był taki strzał, ja w ogóle nie, nie mogłam uwierzyć, że, że, że się tam dostałam i że, że to tak pięknie wyszło wszystko i że poznałam tylu cudownych ludzi. E, niesamowite.
Ale jak wpadłaś na pomysł, żeby właśnie do Ameryki?
Powiem szczerze, ja zawsze, ja przede wszystkim ja nie chciałam się bać, bo mam wrażenie, że dużo osób boi się zrobić ten czasami ten drugi krok, a wydaje mi się, że to jest, to, to jest pierwszy krok, taki wiecie, do przodu bardziej, może za Polskę i mówię, let me try, spróbujmy, dlaczego nie, wysłaliśmy zgłoszenie i, i się udało <laughs> i nie mogłam w to uwierzyć, to niesamowity zaszczyt.
Czy do innych jeszcze też startowałaś? Bo tych talent show to jest bardzo dużo po całym świecie.
Tak, tak, tak. Yy, powiem szczerze, jakby moje talent show, gdzie byłam, to był The Voice, yy, to był yy, Szansa na sukces, to była Eurowizja i to był America's Got Talent i wydaje mi się, że to jest na razie tyle. <laughs>
Jesteś po raz drugi w Krynicy, rok temu byłaś. E, jak tutaj e, widzowie, jak ich odbierasz?
Cudownie, uwielbiam ich, bardzo słodcy. To w ogóle tam są takie dwie dziewczyny też, yy, z którymi się widziałam.
Jeżdżą za tobą, tak? Bo mówiłaś, tak?
Yy, nie wiem, czy na koncerty, ale na pewno my się co roku jakby, tu, znaczy co roku, no drugi raz tu jestem, więc jakby drugi rok się widzimy i one sta, stały w tym samym miejscu, tam obok, ku, <laughs> obok kuchni i e, w hotelu i mówię, wow, dziewczyny, to wy i one, a Sara!
Jeżdżą na koncerty? Czy jak to, jak to?
I po prostu super energia, przemiło. Dziękuję bardzo za zaproszenie jeszcze raz.
Dostałaś pluszaka.
Tak, dostałam, dos- i dostałam, widziałam pełno pięknych prezentów, więc zaraz uciekam przywitać się z tymi cudownymi ludźmi. E, tak.
Czy ty jeździsz na nartach może?
Nie, czy ja jeżdżę na nartach? Eee, jeżdżę, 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 jeżdżę. Tak się zawahałam, ale jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę. Eee, bardzo lubię, ale no nie mam czasu teraz ostatnio.
A masz, miałaś w ogóle możliwość tutaj przyjazdu do Krynicy kiedyś? Byłaś tu może wcześniej jako dziecko? Czy raczej nie?
Mm, chyba nie, chyba nie.
Nie?
Chyba to pierwszy raz byłam w Krynicy, jak byłam na koncercie. Pierwszy raz, tak.
Mhm. Y, jakie masz plany najbliższe?
Najbliższe plany. Na pewno dla mnie priorytetem teraz jest na ten nowy rok zrobić cudowną, mega od serca muzę. Ehm, I album przede wszystkim, to jest dla mnie priorytet w tym roku. No i mamy masę różnych projektów, nowych, cudownych rzeczy, które za niedługo się wydarzą, także kochani, wyczekujcie, bo naprawdę jest na co czekać i, i tak, jestem bardzo podekscytowana.
Najbliższy koncert?
Um, wydaje mi się, że w lato jakby to, to będą takie koncerty i będzie du- dużo bardzo koncertów wszędzie. Jeszcze nie z albumem, niestety, ale już bardzo niedługo obiecuję.
Y, pozdrawiamy widzów M T V dwadzieścia cztery.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy!
I dziękujemy Sarze naprawdę za koncert.
Dziękuję bardzo.
Świetny był, naprawdę super.
<laughs> Dziękuję, bardzo dziękuję.
Piękny.
Doceniam. Doceniam bardzo.
Drodzy Państwo, czy jesteśmy gotowi? Czy jest radość w pijalni? No i to jest radość. Drodzy Państwo, to jest ogromna przyjemność. Myślę, że wielka gwiazda. Po raz drugi w Pijalni Głównej w ramach cyklu Krynica Źródłem Kultury. Przed Wami Sara James!
Niech to tak trwa na zawsze. Chcę w dobrą stronę dziś patrzeć. Liczy się to, co w sobie masz, co ma każdy z nas.
There's something about the way I feel. Cudownie Was tutaj widzieć, bardzo mi miło, dziękuję bardzo za zaproszenie, wielki zaszczyt. Bardzo, bardzo się cieszę, że tu mogę być i trochę sobie pośpiewamy i potańczymy. Potrzebuję rozgrzać troszeczkę tłum, także idziemy w dół, idziemy wszyscy w dół, idziemy. Wszyscy, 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 tam też na koniec. Tu, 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 tu. Mhm. I teraz chciałabym takie uuu i do góry i wszyscy skaczemy, uwaga. Uuu. No i to się nazywa tłum. Cudownie. Mija czas, nie obawiaj się, mimo tego wiem, to co złe przeminie. Ktoś taki sam jak my opowiedział mi, że wszystko jest możliwe. You were the boy I thought I knew. Maybe I was blind, I was young, I did have a clue. You were the topic of my lunchtimes, the boy that gossip about chance.